Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Powiem Państwu, jak wyglądają przygotowania do Dnia Kanonizacji Jana Pawła drugiego w Muzeum Monet i Medali Jana Pawła drugiego w Częstochowie. Szanowni Państwo, wszyscy ci, którzy zapisali się na nasze spotkania, będą mieli identyfikatory wydawane przez osoby, które to czyniły w Państwa imieniu, a więc Fundacja Oczami Brata. I ci wszyscy z Państwa, którzy będą chcieli tylko wjechać i podwieźć niepełnosprawnych i wyjechać od nas, prosimy o włożenie białej kartki za przednią szybę samochodu. Będą wtedy ci wszyscy, którzy wpuszczają, kierować Państwa tak, żebyście szybko wyjechali z naszej firmy po opuszczeniu przez niepełnosprawnych Waszego samochodu. To uwaga numer jeden. Brama wejściowa numer dwa od ulicy Ryga, Rydza Śmigłego, czyli nie pierwsza od ulicy Jagiellońskiej, tylko druga, będzie jedyną bramą czynną w tym dniu dla Państwa, jeżeli chodzi o wjazd na naszą posesję. Natomiast ci z Państwa, którzy nie mają identyfikatorów, do tej pory nie odebrali, wybierają się w ostatnim momencie, muszę powiedzieć, że nie wjadą na teren naszego parkingu tutaj wewnętrznego, muszą się udać sto pięćdziesiąt metrów dalej pod Urząd Celny. Tam jest dosyć duży parking, stamtąd trzeba do nas dojść i będziemy mogli tylko załatwić koło stu osób dodatkowych, które mamy ewentualnie jeszcze miejsca wraz z osobami towarzyszącymi, czyli około pięćdziesięciu niepełnosprawnych to są te osoby, które mogły jeszcze by w dniu kanonizacji do nas wejść. Wejścia zaczynają się od godziny ósmej, trwają do godziny dziewiątej. No oczywiście w sporadycznych wypadkach będziemy, będą wpuszczane osoby po godzinie dziewiątej, jeśli jeszcze będzie oczywiście miejsce. Proszę Państwa, nie możemy przyjąć więcej w całości niż około ośmiuset osób, dlatego że około dwieście osób to są sami wykonawcy, którzy będą uczestniczyć w naszym programie, a nie możemy przekroczyć osoby tysią-, ilości tysiąca osób. Z ważnych rzeczy, jeżeli Państwo postawicie swój samochód, będziecie się przedostawać na część naszego placu, w którym będzie się odbywała msza święta i całe spotkanie z Arką Noego i transmisja z Watykanu. Między dwoma budynkami, ten to jest ten właśnie teren wyznaczony pod naszą imprezę, ale po dojściu z parkingu na plac będą po lewej i po prawej stronie stoliki, na których możecie Państwo odebrać identyfikatory, które jeżeliście się za-, jeżeli się zapisali, a nie odebraliście tego do, e, niedzieli. Będą ułożone nazwiskami, będzie to podzielone i będzie tyle wolontariuszy, że wystarczy, żeby spokojnie sobie to odebrać. Zajmujecie Państwo spokojnie miejsca po lewej i po prawej stronie przed sceną i czekamy na rozpoczęcie o godzinie dziewiątej występu Arki Noego, to będzie próba generalna. Potrwa ona wraz z nagłośnieniem, z sprawdzeniem transmisji internetowej, sprawdzeniem transmisji telewizyjnej do Watykanu koło pół godziny. Punktualnie o godzinie ósmej trzydzieści, dziewiątej trzydzieści dziewiątej trzydzieści rozpoczynamy mszę świętą celebrowaną, która będzie właśnie w tym samym miejscu, gdzie będziemy czekać na transmisję z Watykanu. Będzie kilku księży, może kilkunastu księży, który po zakończonej mszy świętej będzie rozdawać komunię świętą i proszę zostać na swoich miejscach. Każdy podejdzie do niepełnosprawnych z księży. Zrobimy to bardzo sprawnie. Jeżeli nawet nie zdążymy w okresie tych pół godzin do rozpoczęcia transmisji z Watykanu, to Państwo będziecie mogli jeszcze wziąć tą, przyjąć komunię świętą w trakcie tra- rozpoczęcia transmisji Watykanu. Będzie tylko wizja, natomiast w fonie dopiero puścimy, czyli głos w momencie, kiedy komunia zostanie przyjęta. Z takich jeszcze ważnych rzeczy, które chciałbym Państwu powiedzieć, to informacja na temat spowiedzi świętej. W naszym, przy naszym muzeum będzie możliwość wyspowiadania się, będzie obsługiwało tylu księży, ile będzie potrzeba. W budynku Mennicy, budynku numer dwa. Będzie to wszystko opisane bez żadnego problemu. Proszę Państwa, w czasie całego trwania naszego spotkania z Państwem, z Arką Noego, z Watykanem, w łączności z naszym kochanym Janem Pawłem drugim, będzie, możecie Państwo korzystać z, z kawiarni, która będzie w hali budynku Mennicy. Tam będziemy mieli dla Państwa przygotowaną kawę i herbatę, to jest za darmo, natomiast pozostałe posiłki i napoje będą płatne i proszę sobie przygotować dziesięć złotych na obiad i chyba w granicach trzech złotych za napoje. Będzie firma profesjonalnie cateringowa zajmująca się takimi rzeczami. Możecie być Państwo pewni, że na pewno będzie smaczne i pyszne. To obiad będzie wydawany dla tych Państwa, sprzedawany od godziny mniej więcej w pół do drugiej do godziny drugiej, może piętnaście już po drugiej zaczniemy, do godziny w pół do, do godziny drugiej. O godzinie drugiej będziemy mieli transmisję, już nie transmisję, tylko koncert Krzysztofa Niedźwieckiego. Skończy się on o godzinie piętnastej, a o godzinie piętnastej rozpoczniemy bezpośrednią transmisję z Doliny Miłosierdzia, skąd będzie transmitowana Koronka do Miłosierdzia Bożego przez Radio Fiat. Na telebimach pojawi się obraz, który był nakręcony przez Telewizję Polską właśnie z uroczystości, które odbywają się dla bezdomnych. I jeszcze najważniejsza rzecz, że koncert Arki Noego rozpocznie się o godzinie dwunastej trzydzieści i będzie trwał właśnie do piętnaście po pierwszej. W międzyczasie będziemy mieli jeszcze dwa wejścia internetowe z koncertu z utworem Taki Mały, Taki Duży, może świętym być, i cała transmisja z naszego muzeum będzie transmitowana do internetu. Możecie Państwo zobaczyć na, na swoich komputerach w własnych domach. Bardzo dziękujemy za wyrozumiałość i zapraszamy na spotkanie z Janem Pawłem drugim, już kanonizowanym wraz z Janem dwudziestym trzecim, dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące czternastego roku, godzina ósma. Nasze bramy, nasze, nasza firma jest do Państwa dyspozycji. Panem Bogiem, dziękuję.
Szanowni Państwo, najważniejsza informacja. Przez cały czas trwania naszej imprezy musicie mieć identyfikator na szyi. O tym nie zapomnijcie. Dziękuję.